Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, portal internetowy Dzień Dobry Podlaskie i Fakty Białystok. Proszę Państwa, mamy Święto Niepodległości, najważniejszy dzień dla polskich patriotów. 106 lat temu odzyskaliśmy niepodległość dzięki naszym polskim bohaterom, a ja jestem we wsi Kopisk w gminie Dobrzyniewo Duże, bo tutaj wyjdzie jedyny w swoim rodzaju Marsz Niepodległości. Idzie w tym marszu cała wieś. No, chyba prawie cała, dlatego że tutaj prawie wszystkie domy są ustrojone biało-czerwonymi flagami i tylko jeden dom zauważyłam, który ma, no nie ma polskiej flagi biało-czerwonej, za to ma flagę unijną. Na ogrodzeniu są jakieś, no Państwo później zobaczą, co tam jest. Nie będę w tej chwili zdradzać, ale tutaj we wsi Kopisk marsz chodzi od bardzo wielu lat. To nie jest jednorazowe wydarzenie, tylko praktycznie idzie tutaj cała wieś, no oprócz chyba jednej <laughs> rodziny czy jednego mieszkańca, żeby uczcić po prostu nasze duże święto patriotyczne, święto niepodległości, odzyskanie przez Polskę niepodległości. Fajnie, że ludzie się cieszą. Muszę powiedzieć, że jestem niezmiernie ciekawa, jak będzie ten marsz wyglądał, bo tutaj będą później, jak ten marsz przejdzie, będzie też śpiewanie pieśni patriotycznych, będzie gęsina, będą jakieś inne tutaj rzeczy się działy. Ja dokładnie nie wiem, bo tutaj mieszkańcy chcieli niespodziankę zrobić, no ale to wszystko oczywiście Państwo zobaczą w naszej relacji, a na razie zapraszam do obejrzenia tej relacji, którą Państwo za chwilę zobaczą.
W sercach ukryte, tego nie będzie wiedział nikt. Więc pijmy wino, szwoleżerowie, niech troski zginą w rozbitym szkle. Gdy nas nie stanie, nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle. Gdy nas nie stanie, nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle. Szwoleżer tęskni, lecz zawsze skrycie, za ukochaną, za krajem swym. Dla swej ojczyzny oddałby życie, dla ukochanej pragnie żyć. Dla swej ojczyzny oddałby życie, dla ukochanej pragnie.
Pan jest organizatorem tego wydarzenia, tak?
Tak, jestem.
Pan Jacek Bielski.
Tak.
Który to już raz tutaj ten marsz przechodzi?
Organizujemy ten marsz trzeci raz, to już trzeci rok, tak.
A, trzeci. A myślałam, że to już taka trochę dłuższa tradycja, no ale trzeci raz.
No.
I co, i cała wieś idzie?
Coraz więcej. Patrzę, że w tym roku już jest znowu więcej ludzi. Przyszła nawet wieś sąsiednia, kilka osób z sąsiedniej wsi.
Proszę pana, to jak to się stało, że w ogóle tutaj taki Marsz Niepodległości chodzi? Mała społeczność, a jednak się ludzie organizują. Balony, kotyliony, flagi.
No jakoś organizujemy tutaj, zaczęliśmy z pierwszego roku taki pomysł, żeby zorganizować ten marsz ze względu na to, że trudno nam się do tej Warszawy dostać. Tutaj w tej Puszczy Knyszyńskiej siedzimy w środku lasu, więc postanowiliśmy, że uczcimy tą Polskę niepodległą tutaj w Kopisku i uczcimy też tych ludzi, którzy walczyli o tę naszą niepodległość. I tak wspólnie zorganizowaliśmy to z mieszkańcami Kopiska te pochody.
Proszę państwa, my w tej chwili idziemy w stronę boiska, gdzie będzie orkiestra, będzie koncert, będzie śpiewanie hymnu narodowego i to też państwo zobaczą.
Na rozkaz idziemy w pole Rzeczpospolitej, oddamy krew i w szkoleżerskim, rycerskim kole nucimy sobie taki śpiew. I w szkoleżerskim, rycerskim kole nucimy sobie taki śpiew.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ze mną jest pan Kucbor ze wsi Kopisk.
Marek Kucbor. Kucbor. Tak, mieszkaniec od urodzenia.
No. Proszę pana, tutaj widzę przy ognisku macie dzisiaj świętowanie i dobre same rzeczy. Jak to się stało?
No, to zaczęło się jakieś 5 lat temu, zaczęliśmy się organizować. Tu powstało Towarzystwo Przyjaciół Kopiska, które odpowiada za organizację tego typu wydarzeń.
A nie zimno?
Nie, nie jest zimno.
Ja już widziałam, tu mają takie różne rzeczy do rozgrzewania. A kawę, herbatę.
Dokładnie. Radzimy sobie jak możemy.
Coś malinowe też było takie, jakiś soczek, nie?
Soczek.
Tak, soczek, proszę państwa. No i tak jak widać w Kopisku był koncert w ogóle pieśni patriotycznych. W tej chwili właśnie można tutaj, byli ludzie przed chwilą, teraz poszli co? Na bigos poszli. Ale tutaj można było upiec kiełbaskę, ale kiełbaski są też z grilla, karkówka jest naprawdę full wypas. Wszystko jest, proszę państwa, całe boisko, na którym to się wszystko odbywa, jest udekorowane. Jaka teraz będzie impreza w Kopisku?
Najbliższe wydarzenie, które będziemy organizować, to będzie Orszak Trzech Króli, na który serdecznie zapraszamy.
To może przyjedziemy nawet, proszę państwa. Ja jeszcze tylko zapytam jedną rzecz, bo ja tutaj się dowiedziałam, że w Marszu Niepodległości, który szedł najpierw, szła prawie że cała wieś Kopisk, ale doszły mnie słuchy, że już się dołączają kolejne wsie.
Współpracują z nami wsie okoliczne. Często współpracujemy ze wsią Kozińce. W tamtym roku brali czynny udział w Orszaku Trzech Króli. Często do nas odwiedzają podczas wydarzeń. Tam prężnie działa ksiądz Dobroński razem z harcerzami. I przede wszystkim współpracujemy ze wsią Rybniki, z którą łączy nas przede wszystkim wspólna parafia.
A parafia, proszę Państwa, jest naprawdę wyjątkowa. Są tutaj relikwie świętego Stanisława. Już się dowiedziałam. No i zapraszał nas bardzo serdecznie ksiądz, bo ponoć ma bardzo dużo tutaj do przekazania, do powiedzenia. A się dowiedziałam dzisiaj też, że 35 tysięcy ludzi było na tej parafii, bo jest właśnie ponoć co oglądać. My tam się wybierzemy w najbliższym czasie, a na razie świętujemy dalej radośnie święto niepodległości. Ze wsi Kopisk Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.
Idą, idą leśni, kompas mają z gwiazd. Nikt nie słyszy pieśni, tylko jeden las. Idą, idą leśni, drogę leśnym daj. Tam, gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj. Nie martw się, dziewczyno.